Gdy pojawiam się ja, to znak, że wam się upiecze. A co? Zaraz się przekonacie. Śliwki, nie wiem, czy są z Doliny Dolnej Wisły, tam gdzie ponoć są najlepsze śliwki, ale wiem, że będą rewelacyjnie smakowały w placku, który przygotujemy dzisiaj. Będzie to placek ze śliwkami i bezą. Nie traćmy czasu, tylko zabierajmy się do pracy. Śliwki umyłem wcześniej. Pozbawimy je pestek. Możemy zacząć robić ciasto. Ciasto zaczniemy od ubicia masła. Dodam dwadzieścia gramów cukru wymieszanego już z cukrem waniliowym. Blaszkę posmaruję masłem. Masło wcześniej rozpuściłem. Blaszkę oprószę mąką. Masło się nam już ładnie napowietrzyło. Stopniowo dodaję żółtka. No, myślę, że już będzie dobrze. Do tak przygotowanej gładkiej masy dodam przesianą mąkę oraz proszek do pieczenia. Na początku jeszcze łopatką wszystko postaram się delikatnie połączyć. Ręką jeszcze domieszam troszeczkę. Troszeczkę tej kruszonki, dosłownie taką większą garść odłożę do dekoracji naszego placka, a to już możemy śmiało rozsypać na blaszce. Starajmy się, żeby wszędzie było równo. Delikatnie przygniatam. Rozkładamy śliwki. Ciasto mamy przygotowane, możemy zabrać się za ubijanie białek. Jak już zaobserwujemy, że piana zaczyna się wybijać, stopniowo dosypujemy cukier. Ja w międzyczasie posypię nasze śliweczki, wymieszam razem w opakowaniu cynamon z cukrem. Będzie łatwiej posypać. Zobaczcie, bardzo ładny, perłowy połysk. Za pomocą worka cukierniczego wyszprycuję taką kratkę na naszym placku i zaczynając od rogu Nanoszę ubite białko na placek i kruszonkę, którą odstawiłem podczas robienia spodu w naszym placku, rozsypuję. Przez pierwsze dwadzieścia minut pieczemy placek w temperaturze stu osiemdziesięciu stopni. Po dwudziestu minutach zmniejszamy temperaturę do stu sześćdziesięciu stopni. Pieczemy jeszcze około trzydziestu pięciu minut. Myślę, że już możemy zapraszać znajomych, bo za czym przyjdą, placek wystygnie i będzie idealny do popołudniowej kawy albo herbaty. Smacznego! Wszystko, co słodkie, szybko się kończy. Dlatego po więcej pysznych przepisów i inspiracji zapraszam Was tu, tu i tu.